<laughs> Co robisz? Nic, nadaję.
To nadawaj.
A ty?
Idę w las.
Strzelają.
Live, live.
Live, live. A kamizelek niet. I nas odstrzelą tutaj.
Po live, ja idę po fanty.
Ty idziesz po fanty?
No.
Weź mi Sprite'a.
No, nie zasłyszałem.
Co?
Co tu wieś?
Ze Sprite'a mi weź. Ja nie chcę fanty. <laughs> Siemandero na to.
Fantę.
Siemandero. Cześć Radzio.
Od fanty
Siemandero. Jest Rafonix. Siemanko. Cześć Mirku. Cześć Tomasz. Siemandero. Greju. Grej wita was. Dala, dalan ci dala, dala. O, oni idą, patrzcie. O, idą. Idą. Siemanko Macio. Jezus Macios, gdzie ty się podziewałeś? Cześć Marfilku. Siemandero Czesiu. Siemandero. Gdzie tam rządzicie? <laughs> W lesie, zobacz jak oni tam mykają. Siema Tranti, cześć Przemas, cześć Łukasz. Siemandero, cześć Wojtas, cześć Władysław, siemandero Karolcia, cześć Auri. Jest Jaro. Ale wbija ludzi. Szukajcie, szukajcie i informujcie. Będzie na żywo. Siemandero Druid, siemandero Tadziu, Sławciu Wesoły, elo elo, Brygada RR. Krzyczcie, nie? Głośno. Chodźcie tu blisko, żebym ja was wiesz. Cześć Emilko, siemandero. Dzika i Miśka. No właśnie, Dziko i Misiek tam chodzą. No niestety, prezes wrócił rano z imprezy i nie dał rady. <laughs> Cześć Ozzy, Ozzy, Awe, Awe. Prezes nie dał rady, Martynio ma chyba żołądkówkę. Hej muszkietery, cześć Zbig, siemandero. Śnieg tak częściowo leży, leży. Cześć Chris, siemandero. A tam to przecież nieważne, czy wykopią, czy nie. Cześć Neodymowi, cześć Mario, cześć Kramer, siemandero. Śnieg leży, takie placki są, nie? Lubię placki, lubię placki. Takie placki śniegowe leżą, ale jest normalnie fajnie, jest fajnie cieplutko. Pogoda na plusie, totalnie przyjemnie, żeśmy tu weszli. Dziku mówi, ale pachnie świerkiem, normalnie taką żywicą. Ciepło detektor, ciepło, ciepło. My z kilofami, Kramer. <laughs> U nas nie, u nas jest petarda. Normalnie, nie wiem ile jest stopni, ale ja tu jak widzicie mam polar, drugi polar, jeszcze termo ubrane i to wcale to jest za dużo, bo się spociłem. Cześć koniak, siemandero, koniak. Kto chce ochotę na koniaka? Jest fajnie, jest fajnie. Dobrze, że nie placki <laughs> krowie, nie. Cześć Adaś Dymiński, siemandero, cześć Wojciu, pachnie fantami. Taki zrzut mi się trafił, taki zrzut mi się trafił, fajny. Nie to co dzika wczorajszy depozyt, ale to zobaczycie na filmie. No po prostu ten to pierdyknął z takiej grubej rury taką petardę, że Nie było o czym mówić w ogóle, nie było o czym mówić. Cześć Pawcio, siemandero. O, oni chyba na wykopkach są, a teraz tak, Kramer ogląda, Pawcio ogląda, wszyscy oglądają, jest Rafi, siemandero, cześć Gregu, zrzut narciarza, Piotr. <laughs> Ale jakiego narciarza, ojeny. No, takich narciarzy to każdy by chciał <laughs> trafiać. Szymon, idź, szkoda niedzieli, szkoda niedzieli. Gdzie można kupić takie polary? No to Kramer już pisał, to jest polar Helikona. Polar Helikona, ja tu nie będę mówił, to jest Helikon, ale musisz zobaczyć sobie te polary. Cześć Rafał, siemandero, cześć Mewa. Fajne, jest miejsce na naszywkę, jest husaria, są czarne kciuki. Kluczyk, no śniegu u nas odpuścił, na szczęście odpuścił, jest totalna petarda. Muszę patrzeć, bo tam zostało moje te... Czekajcie, ja sobie... Albo nie, to za chwilę przyniosę. Siemandero Pitbullo. Siemandero. Siemandero. O, kurwa, dostałem gałęzią w pesk. <laughs> Akurat jedziemy z Kramerkiem i z Jarem. No to powodzonka, owocnych dołków. On various topics. Skacz, no kurczę, skacz, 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 jest zimny odkrywca, siemandero. Fajnie, 76 osób. Widzicie, wy zamiast kurczę chodzić sobie i korzystać fajnie, jakoś aktywnie spędzać czas, to siedzicie w telefonach, siedzicie na YouTubach. Cześć Aga Kolorowa, siemandero. Nie warto, nie warto, warto wyjść w teren, warto sobie, dzięki, dzięki mości pan Skrzetowski, dzięki, dzięki bardzo. Green Camo Polary, no, o właśnie, Arek z Green Camo ma takie polary, także jak wejdziesz na stronę Green Camo i sobie zobaczysz, to na pewno znajdziesz. Kramer ostatnio kupił, nie wiem, z parę dni temu, także Kramer jest akurat na czasie. Ja to dostałem rok temu pod choinkę od mojej kochanej Urszulki. <laughs> Pokusa wina, ja leżę, nie siedzę. No, ja dostałem pod choinkę na prezent od gwiazdorka mojego kochanego, także super. Ja wiem, Rafonix, ja wiem, że to tak nie da rady, wiem, ale no mówię, lepiej sobie chodzić. <laughs> Po obiedzie to która to jest godzina? Przecież to dopiero była 11 gdzieś. O, w Białystok tam Podlaskie, zima, Rafi pisze. Kurczę, no to nie, nie, zimo nie. <laughs> XXX, dziękowa, dziękowa. <laughs> Po śniadanku. No myśmy nawet śniadania nie zjedli, bo ruszaliśmy o 8 rano. O 8 rano sprawdzaliśmy sobie już jedną miejscówkę. Fajnie, fajnie, potuptane, sprawdzone, odhaczone. Dzięki Mireczku, no fajnie, fajnie, cieszę się, że oglądacie, cieszę się, że jesteście, nie? Kiełba na pewno wpadnie. No właśnie musimy podjechać do sklepu, tu wjechaliśmy, ale sklep był zamknięty i co, no to mówimy szybko tutaj, lecimy szybko coś tu trafić, może coś się trafi, może nie. Jak nie, to lecimy do sklepu. Stacja pierwsza już było, żeby nie było. Stacja pierwsza zaliczona, teraz będzie stacja druga, czyli zestaw wykopkowy, zwyczajna tam jakaś, nie wiem, myśliwska, bułeczka i Jogurcik, nie wiem, będzie fajnie. Łapek mało, no na 69 osób tylko 41 łapek, no to słabo, bo kochani, nie podbijacie. Nie, tam myśmy nawet nie byli, wiesz, w tym sklepie, tu szukamy innych. Rafi Apex Ace, ja myślę, Rafi, i tak pójdziesz, to nie jest jeszcze jakaś taka tragedia, bo potem może się zrobić dopiero tragedia i nie będzie kiedy wychodzić. Cześć Arturo, cześć Artur Zieliński, siemandero, siemandero. <laughs> Czesiu, na widok zamarzniętego auta nie mogę się wybrać. Co ty, zeskrobiesz, polecisz. Naprawdę, mówię wam, no patrzcie, zresztą widać za mną, jak to wygląda, no. Nie ma lipy, nie ma lipy. Fajnie jest, fajnie jest. Jest na spokojności, także można sobie tuptać i tyle, no. Jest petarda. Szkoda takiej pogody, naprawdę jest rewelacja. Czarne kciuki w górę, 55 łapek, a 87 osób na live'ie. No to coś mi się tu nie zgadza matematycznie, kochani. Wyjść, dawać łapkę. Grzyby pokusa wino jeszcze są, żebyś chciał wiedzieć, nie będę tego nagrywał, bo to co tu nagrywać, ale są grzyby, są grzyby, siema Aureusku, siemandero. No grzybów jest dosyć, dosyć. Ja mógł wam pokazać tutaj akurat nie, a to jest taki teren bardzo grzybowy. I siema prosto Grudziądza, siema Marcinku, siemandero, cześć Latawiec, siemandero. A jakie okolice jesteś? A okolice leśne, no XX, okolice leśne i co mam ci powiedzieć za okolice? Fajne okolice, naprawdę super, sosny i trzy dziki. <laughs> No fajnie, fajnie jest, fajnie jest. Ale fajnie, fajnie, że wbiliście, fajnie, że wbiliście. Co wam chciałem powiedzieć jeszcze, kochani, bo tu takiego live'a robię, filmika na razie nie wrzucam, bo jak wiecie, ja już to nieraz powtarzałem, weekend tu jest na trochę na pochodzenie, weekend jest trochę, żeby sobie w domku posiedzieć, odpocząć od tych YouTube'ów, TikToków i innych takich właśnie Guga, nie polują. Ale chciałbym wam serdecznie zaprosić na jutrzejszego live'a. Jutro są Mikołajki, także jutro będzie, zrobimy sobie gdzieś o 20, odpalimy live'a mikołajkowego, będzie jakiś konkursik, nie jeden, coś tam zrobimy. Mikołaj ho, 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 dla was jakieś prezenty przygotował, także coś jest fajnego, co wam, no prezenty, prezenty, będzie sito ze złotym członkiem, będzie fajny obraz od Norberta. Dziękuję, Norbert, jeszcze raz, jak będziesz oglądał, bo teraz chyba ciebie nie ma. Norbert, który wylosował obraz u Lonego, czarne kciuki. <laughs> Aga, no sekta, ale ty, powiem ci, Agnieszka, już nie jesteś pierwszą osobą, która mówi, że sekta, nie? Że sekta. Piotrek Golonka, pozdrawiamy. Nie ma takiego miejsca jak Londyn. Nie ma. Co ty mi piszesz? Jest Lądek Zdrój, Lądek czy coś. Siemandero, weteran.
No, także no o sektę to już widziałem u Lonego w komentarzach pod filmem, że też czarna sekta, czarna sekta, ale to ta, wiecie, ekipa, która chce tam zrobić jakiś ferment i coś im tam nie pasuje i coś takiego, <laughs> to dlatego tak jest, ale kij im w oko i kolba wiecie gdzie. Szczęść Boże, dzięki Muchta, dzięki, dzięki, dzięki. O, Karolcia pisze, cześć kochanie, czyli tam żuczek, ślimaczek już wjechał Krystian wtedy. Siemandero Krystian, jak cię nie widziałem, pominąłem. Fajnie, fajnie, para YouTube'owa, <laughs> która się stworzyła. Pozdrawiamy Irlandię, Miras, pozdrawiamy. No, także jutro będzie fajny konkursik, będzie sito ze złotym członkiem, będzie obraz Lonego z jego... Kurczę, ale mi nogi ten cierpną, jak ja tak... Jest Krystian, jest Krystian, wita się. Także będzie obraz Lonego z jego autografem, podpisem, tam Mr. Lony czy coś, fajny, fajny taki zameczek. To widzieliście pewnie u Krzysia na konkursie, jak to wyglądało. Także jest taka petarda. Myślę, że jeszcze wrzucę to, co zostało, ta torba i broda na Mikołaja jest. No jest, jest, jest. Ho, ho, ho. Trzeba będzie przyciąć, bo moje kochanie nie chce się ze mną całować. Mówi, że to jest jakieś tam obrzydliwe. Także <laughs> pozdrawiamy Arkadiusz Turbo, pozdrawiamy Bolszewo. Pozdrawiamy serdecznie. Cześć Ania Krysiaki, siemandero, siemandero, jest Anka. Gniewkowo Marcin, pozdrawiamy Gniewkowo. No i tyle, no co tam. Także jutro wpadajcie, 20 będzie live, zrobimy sobie ho, ho, ho Mikołaja. Mikołaja, bo to Adi nie może o was zapomnieć, o mojej najlepszej ekipie ever, Czarnych Kciuków, także na Mikołaja muszą polecieć prezenty, a nie będę ogłaszał właśnie takiego konkursu, że jest typowo konkurs czy coś. Kto będzie, siemandero pikający, siemandero, Ave Multipla. Kto wpadnie na live'a, ten siema Gans Wykopki, kto będzie brał udział w konkursie i tyle. Wszystko będziemy na bieżąco na live'ie ogłaszać zasady konkursowe. Także fajnie, fajnie. Także będzie fajnie, zapraszam Was serdecznie, dokładnie, sami swoi, Marfilku, tak jest. Co będzie za ekipa, trzeba tą moją kochaną ekipę tutaj jakoś wyho-ho-hołować, <laughs> że tak powiem. Fajno, fajno. Siema Mir, siema Mareczku, siema Dzier. Złotą monetę trzaśnij tak przy niedzieli. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Iwi, jutro 20, jutro 20. Siemandero Krzysiu Baca, siemandero. Fajnie, że będziecie, fajnie. Ja was serdecznie zapraszam na to. No bo co? Fajnie jest się spotkać, fajnie z wami porozmawiać, fajnie was zobaczyć. Ja to mówię, dla mnie zawsze najlepsza ekipa, najlepsza ekipa w całej galaktyce i to tyle. Dla was też to się robi, dla was się tworzy, dla was nagrywa. Filmiki też już się robią, także jest petardinio, jest petardinio. Lecę chyba. Dzięki Łukasz, dziękuwa, dziękuwa, dziękuwa. Lecę do nich.
Mości pan Skrzetuski, dziękuwa, dziękuwa. O, Marcelek też zawita na live'a. Fajnie, pozdrawiamy Marcelka Rafonix, pozdrawiamy. Kochani, lecę, bo mi chłopaki już uciekli, także tyle wam chciałem powiedzieć przy niedzieli, życzyć wam miłej niedzieli, wszystkiego dobrego, fajnej pogody, ruszajcie w teren, ruszajcie na spacer. Nie wiem, bądźcie aktywni, bądźcie aktywni, szkoda w domu czasu tracić. Wiecie, życie jest takie, kurczę, krótkie, tak szybko ten czas zapierdziela. Patrzcie, to jest poniedziałek, za chwilę już mamy weekend, weekend minie, za chwilę znowu jest poniedziałek i to wszystko tak leci. Czas zapitala, a siedzieć w domu i na kanapie gnuśnieć i zbierać kilogramy. Nie warto, nie warto. Także kochani, jest Roman Rekas, siemandero, siemandero, siemandero Romeczku, fajnie, że wbiłeś do nas. Fajnie, no cieplutko, szykuj się do nas, do lasu, jak będą warunki. Dzięki, Aga, no fajnie, bo Dziku już też się pytał, czy Agnieszka się odzywała coś, czy będziemy jakiś tam las robić u Agnieszki, także fajnie, fajnie, wasze tereny super, właśnie Dzikowi tu teraz pokazywałem ten film, co dostałem nagranie z pana Czesława, opowieścią o bitwie w Grabowie, także też muszę to jeszcze nagrać, coś tam. Ekipa? No najlepsza, najlepsza ekipa, najlepsza ekipa. Patrzcie, my już dobijamy na Facebooku. Cześć Maćku, prawie do 3 koła, do 3000 czarnych kciuków, także w tak krótkim czasie zebrać taką petardę, no kurczę, to jest 3000, to jest tak jak 300 Spartan, normalnie 300, ale z jednym zerem. Najlepsze, jak zrobimy, to jest kurde, czarne kciuki wymiatają i w ogóle na to nie ma żadnej rady, nie? Guga, 92, 93 łapka, już łapki są. Także fajnie, fajnie, łapki już teraz się zgadzają, 84 osoby na live'ie, 94 łapek, petardinio, ja tu jak ten, <laughs> się bujam, jakbym miał chorobę sierocą, kurde, ale muszę coś zmieniać, bo mi nogi drętwieją, a tu sobie kucam i nie ten, idę zaraz po mojego tego, mojego Ferrariego, biorę Ferrariego, biorę słuchawy, lecę po petardy, no i tyle, kochani. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego, miłej niedzieli, udanej. Kochajcie się, szanujcie, wszystko oho, ho, ho, technikus. Wpadają jeszcze osoby, no ale ja już mówię, muszę ruszyć. To jest tak, 15 minut, <laughs> 15 minut nawijam do zagrzania. Właśnie nic nie mamy, bo zaspałem. Obiecałem dzisiaj Dzikowi, że zrobię termosik fajny z herbatką z rumem. Z herbatką z rumem powiem wam tak, obudziłem się o 5:30. Mówię, kurde, ciemno, co ja tu będę robił? Na 8 byliśmy umówieni. Co ja będę tu siedział 2,5 godziny? To tak jeszcze, bach, poduszka, kocyk, walnąłem się na dole, na kanapie. Oj, wracają. O, <laughs> nie warto? Co masz?
O kurde, no to patrzcie, czekajcie. Czekajcie, nie kończymy, bo dziku się czymś chce pochwalić. Co masz?
Ale jeszcze nie wiem. Właśnie idę po to, żeby zgadli co to, bo ja nie mogę zgadnąć.
Jo? Ale coś fajnego?
Tylko bez głupich skojarzeń, Adi. Tylko bez... Dobra, czekaj. O!
Kurde, co to jest? A co to jest?
No właśnie nie wiem. Bakielitowy.
Siema Waldi piszą.
Siemanko wszystkim. Siemandero.
Bakielitowe i jakby
No ten metal z tyłu.
pozdrowionka dla dzika.
Dzięki.
A co to może być?
Kij wie. <laughs> Do domu weź. Zęby se umyję.
<laughs> To dla tych, co nas za sektę uważają. Jest tubka, <laughs> jest tubka. <laughs> Dobra, wezmę. <laughs> Ale to jest dziwne, nie?
Ja. Strach tu ruszać.
Ale to jest amelinium tutaj.
No.
To wyglądało, jakby magnes był, ale to nie jest magnes. To jest takie leciutkie, bakielitowe.
I to mówię. Stare jest bakielit, nie?
No. Takie dziwactwo. O. Jeszcze raz.
Nie zgadują.
Piszcie w komentarzu, co to może być. Jak ten, zróbcie sobie zrzut ekranu. O, tak wam pokażę. Zrzut ekranu, kto tam będzie wiedział, to ja zapisuję tego live'a i wpiszcie w komentarzu, co to może być, to się dowiemy. Dziwne.
Ja idę dalej szukać.
No, ja już też idę. Korek.
No ja wiedziałem, że...
<laughs> Jaki? Jaki? O, mewa jest chyba wypuszczona. Czubek na choinkę. <laughs> Okej, okej. <laughs> Spiczasty człowiek. Bomba z 2999. Ty, Waldi zrobił perpetuum mobile, przeniósł się w czasie, powrót do przyszłości. <laughs> No, dla hejterów bolec, ty. <laughs> No i widzicie, i taka petarda mewa. Ja nie wiem, co ty masz tam ten, ale jak uważasz, że jest korek A i parę <laughs> kropek, no to są twoje fantazje. Tu już była godowa koala, teraz tu korki lecą. <laughs> To jest mega czopek dla tych, co nazywają nas sektą. No właśnie. <laughs> Bolec, stolec, dziku poleciał, ale fajnie. No, przyszedł się pochwalić i jest petarda. Dobra, kochani, no także macie. Jest wesoło, Tu nie ma jakiejś, tu się zawsze coś dziwnego wydarzy na tym. U nas to no nie ma takiej lipy. Także kochani, dziękuję wam za to. Ja lecę, bo mnie chyba najlepsze chwile życia omijają, chociaż nie, jest tu z wami, to jest też no totalna petarda, ale widzicie, co tam się dzieje. Co się dzieje za kulisami, co się dzieje za kulisami. Na backstage'u lecą takie petardy. <laughs> Także kochani, ja też lecę. Trzymajcie się, trzymajcie się jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, miłej niedzieli. Dziękuję wam za to, że byliście. Bawcie się dobrze, kochajcie, bądźcie dla siebie dobrzy, szanujcie się. Żadnego hejtu, żadnych złych rzeczy, tylko wiecie, to bo to są czarne kciuki i nic innego. Cześć, narka, trzymajcie się, lecę. Uhuhu. Halo.